I ostatnie przynęty są to raczki. Jeżeli chodzi o raki, no to wiadomo, mamy bardzo dużo jezior, gdzie, gdzie występują te stworzenia. Mamy w naszej ofercie dwa rodzaje raczków. Pierwszy to jest, to jest przynęta Cray Fish po prostu, natomiast druga to jest Angry Cray Fish, gdzie mamy specjalnie wydłużone wąsy, które nadają jeszcze bardziej agresywnej pracy tej przynęcie. Wiadomo, raki są przysmakiem bardzo wielu różnego rodzaju drapieżników. My najlepsze efekty mieliśmy, jeżeli chodzi o okonie, natomiast zdarzały się nawet szczupaki na raka, sandacze, także, także raczki to są świetne przynęty i polecam wszystkim, szczególnie w czystych jeziorach, gdzie, gdzie populacja raka jest bardzo duża. Jest to przynęta, która naprawdę robi robotę.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.